Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkie znaki Trygonu Ziemi, byki, panny i koziorożce i zapraszam serdecznie do czytania na kolejne 48 godzin. Kochani, filmy na grudzień już wszystkie w playliście, filmy na rok 2020, YouTube'owe wydanie też już w playliście, więc zapraszam, zapoznajcie się z ich treścią. I zaczynamy od byków oczywiście. Moje drogie byki, co my tu mamy? Mamy rycerza kielichów i mamy eremitę. Okej, zastanawiać się może część z Was, czy kogoś adorować, czy komuś okazać swoje uczucia, czy komuś okazać swoją sympatię. Ale to jest, powiem Wam szczerze, te dwie karty razem to jest też adoracja dla samego siebie. Spędzanie czasu w jakimś miłym otoczeniu, zadbanie o własne przyjemności, spokój, refleksja, wyciszenie, medytacja, fajna energia. A z buław i cztery monety. A z jednej strony, tutaj widzę taki dylemacik. Z jednej strony chcę działać, wiem i czuję, że to jest dobry czas, a z drugiej strony trzymam się mocno swojego zdania, swojej opinii wypracowanej na jakiś temat, jakiejś struktury. Chcę działać, czuję, że utknąłem w jakiejś sytuacji, utknęłam. A co z zewnątrz? Trzy kielichy i gwiazda. Dobre wiadomości, zaproszenie na jakieś fajne wydarzenie towarzyskie, absolutnie. Powiem Wam szczerze też, że tutaj jeśli ktoś Wam okaże swoją sympatię, to dla Was to może być niezwykle satysfakcjonujące, niezwykle zaskakujące. Duża potrzeba też opiekowania się sobą. W karcie Gwiazda i tutaj też ten eremita na tej karcie, on wyjątkowo jest przedstawiony. Ta kobitka opiekuje się sobą w tej chwili, a przy okazji rozmyśla sobie i kontempluje życie, tak? Więc zwróćcie na to uwagę. Sześć mieczy. Cesarzowa. Słuchajcie, no jakieś tutaj mogą Wam zostać zaprezentowane jakieś nowe możliwości zawodowe albo przy domu coś. Ktoś Wam może podać rękę, ktoś Wam może jakby pomóc odejść od jakiejś trudnej sytuacji. Tutaj jeśli to była taka karta ciężkiej pracy, bo często czwórka monet oznacza też taką kartę, taką energię, w której my po prostu powiększamy nasz dobrobyt pomalutku, ciężką pracą i troszeczkę brakuje nam czasu na relacje z ludźmi.
I to może być też taka dobra zmiana, która z zewnątrz napływa. Ktoś Was może docenić za coś, za Waszą pracowitość, dokładnie trzy monety, zaproponować coś fajnego. Trzy monety mówi o tym, że zostaliśmy częścią jakiegoś zespołu, zostaliśmy częścią, powiedzmy sobie, albo planujemy coś zawodowego, coś, co nas gdzieś tam wzniesie poziom wyżej. Natomiast myślę sobie w tej eremicie, cokolwiek nie planujecie, czegokolwiek nie planujecie, przepraszam, chyba ważne jest, żeby zachować szczegóły na razie tego, co się tutaj dzieje, co macie na myśli dla siebie. Ok? Póki nie będziecie pewni swoich dalszych kroków. Trzy monety to również prośba, żeby łączyć swoje umiejętności z innymi. I to może być współdziałanie na płaszczyźnie domowej, współdziałanie na płaszczyźnie zawodowej. Bardzo ładne czytanie, moje drogie byki, bardzo ładna energia. To już któreś czytanie z rzędu, gdzie tak pięknie się wszystko układa, więc ja absolutnie tego Wam życzę. Bardzo Wam dziękuję i zapraszam panny. Moje drogie panny. Magik. Okej, paź buław. Okej. No słuchajcie, kochankowie, paź buław, magik, król powietrza. Dobra, muszę zobaczyć, co z zewnątrz. Okej. Ktoś jest rozczarowany, smutny i chciałby, zastanawiał się może coś zrobić z sytuacją, w której się znalazł z Wami i chciałby coś nowego Wam zaproponować, szuka rozwiązań. To jest też dla mnie takie właśnie poszukiwanie rozwiązań, to z zewnątrz napływa. Okej. Was to nie dotyka ta energia, bo tutaj mamy ewidentnie, powiedzmy sobie, obie karty są niezwykle radosne, niezwykle optymistyczne, więc cokolwiek tam się zadziało, to jest w ogóle zewnętrzna historia. Ktoś się zastanawia, próbuje ułożyć myśli, konfrontuje się z jakąś trudną dla niego sytuacją, z trudną prawdą, może którą może sobie coś powiedzieliście, i szuka rozwiązań. I tutaj chciałby chyba coś zaproponować. Tak, ma jasność, szuka prawdy. Ktoś szuka prawdy, ktoś jakby potrzebuje mieć chwilę dla siebie, żeby móc ułożyć sobie myśli w głowie.
Papież jako karta rada dla Was, moje drogie panny, nawołuje do tego, żeby rozwijać się dalej duchowo, żeby douczać się, żeby wskazywać innym drogę. Może to będzie dla Was czas taki ważny. Jest to karta też, w której absolutnie, ja zawsze powtarzam, otaczamy się ludźmi, otaczamy się tylko tymi ludźmi, którzy są w jakimś tam znaczeniu spójni z nami, jeśli chodzi o system wartości, ale też to jest też taka karta, w której my nie będziemy robić niczego, w co nie wierzymy. Będziemy działać zgodnie w porozumieniu ze sobą, z tym, w co wy wierzycie, tak? I absolutnie duży rozwój, douczanie się. Mamy wiarę w to, co robimy. I tutaj to się pokazuje bardzo silnie. Pozytywne, optymistyczne założenia, jakieś radości, jeśli macie dzieci, spędzanie czas z dziećmi może Wam przynieść dużo radości ogólnie. Jeśli są jakieś kłopoty z dziećmi, w tym znaczeniu, że mamy do czynienia z osobami młodymi, które są trochę zuchwałe i jakieś takie troszkę nieprzewidywalne w swoim działaniu, to też prośba, <laughs> jesteście jak magik, czyli jesteście w stanie zapanować nad tą sytuacją. I teraz tak, no dokonujcie wyborów prosto z serca. Szukajcie tego, co przynosi Wam miłość, radość. Jeśli jesteście w stałych związkach, to widzę też taką dużą harmonię, duży spokój w stałych relacjach po prostu. Nastawienie na partnerstwo, nastawienie na współdziałanie, na miłość ogólnie, tak? Bardzo racjonalność, duża racjonalność też płynie z waszej, tutaj po Waszej stronie. Z zewnątrz, tak jak mówię, jeśli była taka sytuacja gdzieś, to dla jednej, dwóch osób może, w której ktoś nie wybrał Was, a wybrał kogoś innego, to szczerze mówiąc, właśnie doznaje gdzieś tam takiego, powiedzmy sobie, skonfrontowania trudnego z rzeczywistością, a że popełnił błąd. I jest ta wielka jasność postrzegania sytuacji, ten moment eureka i być może będzie chciał coś zaproponować. Dla części z Was tutaj może też jakby ważna będzie praca zespołowa, sensu stricte, to żeby współdziałać w grupie, żeby pokazywać swoje kompetencje, ukazywać swoje umiejętności, współpracując z innymi, żeby tworzyć, ok? Więc słuchajcie, fajne czytanie w gruncie rzeczy. Życzę Wam cudownego czasu, uważajcie na siebie bardzo proszę i teraz zapraszam koziorożce. Moje drogie koziorożce.
8 mieczy. Przy 5 mieczach. Trudne myśli bardzo. Taki chaos myślowy, słuchajcie. Nie wiecie, co zrobić z daną sytuacją. Może potraktowaliście kogoś niezbyt przyjemnie, albo uważajcie, żebyście nie potraktowali kogoś nazbyt oschle, bo o tym mówi piątka mieczy. Ona nas prosi o to, żebyśmy ostrożnie traktowali innych w zasadzie, bo jeśli to jest jakaś wymiana, jakaś komunikacja, to niewątpliwie postawicie na swoim za wszelką cenę, natomiast no później może nie być Wam przyjemnie, więc zwróćcie na to uwagę. Ale kończy się dobrze, bo tutaj jakby, no widocznie czasami tak może w życiu jest faktycznie, że trzeba definitywnie jakby powiedzieć sobie dość. Kogoś od siebie też, wiecie, trochę, nie wiem, może macie kogoś przy sobie, kto wam, kurczę, zatruwa trochę energię i to jest taka też może historia, w której wy już po prostu, niezależnie od tego, czy to jest miła komunikacja, czy niemiła, macie tak serdecznie dosyć tej sytuacji, że po prostu mówicie dość. Dlaczego, do czego dążycie? Dążycie do dziewiątki monet, do karty, w której po prostu w sensie mało was trochę interesuje, co robią, myślą inni, jesteście skupieni na sobie, chcecie trochę odpocząć, wykorzystać tą ciężką pracę, czyli owoce tej ciężkiej pracy do tego, żeby po prostu zadbać o siebie, tak? Pamiętać o sobie, cieszyć się tym, co macie i to jest też moim zdaniem taka tutaj prośba, żeby, słuchajcie, odejść od trudności z jakiegoś powodu, spojrzeć może na sprawy trochę inaczej, może da radę coś zmienić jeszcze, ale w tej chwili ważne jest, żebyście absolutnie zadbali o siebie. A co z zewnątrz? 7 monet, as kielichów, 4 kielichy, 2 buławy, a wyjściowo 10 kielichów. Piękna ta karta jest, słuchajcie. Ona w zasadzie mówi nam o tym, że to jest taki moment, kiedy mamy jakieś, powiedzmy sobie tutaj, moim zdaniem, emocjonalne spełnienie. Do tego dążymy, do harmonii, do relaksu. Kierujemy się głosem naszego serca. Nam też należy się to, co najlepsze. Jest, powiedzmy sobie, wielka nadzieja, że sprawy dobrze się ułożą i no, tak jak mówię, może część z Was faktycznie musi postawić na swoim w jakimś zakresie do tego, żeby w końcu uzyskać to, co jest wasze, odzyskać to, co jest wasze.
I teraz tak, dla części z Was to może być sytuacja, w której ktoś próbuje do Was wrócić, a z kielichów czekał, czekał i próbuje, okej, ale Wy jakoś tak specjalnie nie jesteście tym zainteresowani, to jest moje zdanie. I co więcej, tutaj ta sytuacja zewnętrzna też jest taka trochę dziwna, szczerze mówiąc, bo to jest takie zaczepianie w gruncie rzeczy, z którego nie wynika nic konkretnego, nie budujemy nic konkretnego na tym, bo ktokolwiek tam jest z zewnątrz, bo jest to moim zdaniem sytuacja natury uczuciowej, najpierw to rozważymy, to też w tej chwili powinien zwrócić uwagę na to, żeby zająć się swoimi własnymi emocjami, uczuciami, żeby je określić może, czego chce, czego nie chce, zanim ruszy dalej, zanim zaproponuje coś nowego Wam. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, słuchajcie, to tu też jest ciekawe w zasadzie, bo tutaj jakby karty mówią, że trzeba na coś poczekać, a Wam może tej cierpliwości brakuje. Okay? Ktoś zwleka z odpowiedzią, ktoś zwleka z przekazaniem jakiejś decyzji, ktoś z czymś zwleka natury biznesowej, zawodowej i Wam może zabraknąć cierpliwości i trzeba będzie, nie powiem wyrwać, ale zawalczyć o swoje w bardziej dosadny sposób. Moje drogie koziorożce, skupcie się na tym, poczucie bezpieczeństwa, emocjonalnego spełnienia, radości i po prostu nadziei na szczęśliwe zakończenie. Uważajcie na siebie bardzo proszę, trzymam za Was kciuki, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.